To, co przeczytaliśmy w e-mailach, i zobaczyliśmy na zdjęciach oraz wideo co opublikowanych przez Departament Stanu, Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych plików Epsteina, czy Epsteinu, jak się mówi, budzi grozę. Okazuje się, że przez całe dekady Funkcjonowała zmowa milczenia pomiędzy najbogatszymi ludźmi Ameryki w odniesieniu do działań. No grupy osób skupionych wokół pana Steina, którzy zorganizowali sobie wyspę, na której gwałcili, torturowali, niektórzy nawet mówią, zabijali dzieci, młode kobiety. i Pozostawali bezkarni. Wiele osób pyta, co ma wspólnego z tym wszystkim Donald Trump, obecny prezydent Stanów Zjednoczonych. Ja wpiłem sobie w groka pytanie dotyczące tego tych powiązań. No, i myślę, że grog pana Maska niczego nie przekłamuje, przynajmniej na niekorzyść pana Trumpa. Okazuje się, że powiązania Donalda Trumpa z Jeffreyem Epsteinem są dobrze udokumentowane i obejmują okres od końca lat 80. do, do roku 2007. W 2002 w New York Magazine Trump mówił, znam Jeffa od 15 lat, wspaniały gość. Lubi piękne kobiety, tak jak ja. Wiele z nich jest bardzo młodych. Panowie bywali na wspólnych imprezach, również z panią Maxwell, która była organizatorką dostaw kobiet do. Biznesu, nazwijmy to Epsteina. Wspólnie wchodzi do kasyn Trumpa z młodymi kobietami. Trump organizował imprezy, na które był Epstein. Wspólnie latali samolotem Epsteina, tak zwana, tak zwana Lolita Express. Trump jest na liście pasażerów co najmniej 7-8 razy w latach 93-97. Um, te logi zostały ujawnione podczas procesu Maxwell. To jest to, co wiemy na pewno. Oczywiście logika nakazuje, że tych lotów na pewno było więcej. Kilka lotów było razem z panią Maxwell, która jest w więzieniu na pokładzie. Trump zaprzeczał latami, że kiedykolwiek leciał tym samolotem. Okazało się, że te dokumenty ujawnione ostatnio pokazały, że kłamał. Epstein był częstym gościem w mar, -la, w Marago, mar lago czyli tej takim miejscu, gdzie tam na Florydzie przebywa, jego posiadłości. Gdzie tam doszło do jakiegoś konfliktu w siódmym roku o to, że Epstein zaczepiał jakąś dziewczynę i to spowodowało, że panowie rozluźnili swoje relacje. Na niektórych tych mailach Epstein chwalił się, że że Trump ym, radził się jego, jak zeznawać przed policją, jak była historia ujawniona. To, co budzi mój y, taki oczywisty y, sprzeciw, oraz przekonanie, że panowie byli ze sobą związani już po ujawnieniu Afery i skazaniu pierwszym Epsteina jest to, że głównym winowajcą tego, co się działo po roku 7-8, yy, jest Aleksander de Acosta. Ten pan, jako prokurator federalny, zawarł z Epsteinem ugodę w sprawie pedofilii i oskarżeń, które wówczas wobec Epsteina były wysuwane ugodę, która to ugoda dawała przynajmniej 13 miesięcy ograniczenia wolności. W tym czasie chodził sobie do pracy, miał takie no, taki niby półwięzienie, ale, ale w zamian za to wszystkie inne zarzuty zostały skasowane. I ten pan Aleksander D'Agosta został, jak tylko Trump został prezydentem pierwszą kadencję, został jego ministrem od spraw pracy. No, ten człowiek jest odpowiedzialny za wszystkie późniejsze działania przytajne, bo od tego 7 roku, a Pstein powinien siedzieć w więzieniu, a prowadził działalność, do, to jeszcze 10 lat. Przez 10 lat krzywdził dzieci kobiety. Mhm. Nadużywał swojej pozycji. W sposób straszny. Ten, to, czy to, co tam się działo na tej wyspie, to. Się włosierzy. To satanistyczne rytuały. Tak samo druga osoba, która bardzo blisko związana z Trumpem, Steve Bannon, który był głównym strategiem Białego Domu w pierwszej kadencji, był bliskim doradcą Trumpa. On występuje w niezliczonych mailach, wideach z Epsteinem. Bywał na wyspie. To samo dotyczy Hołada Lutnika i wielu, wielu innych osób, maska, z którego w ostatnich mailów wynika, że chciał być na wyspie. Przynajmniej wiemy, że chciał być. I że się przyjaźnił z Epsteinem. To wszystko każe stawiać pytanie dosyć oczywiste. Kto to organizował? I kto ma nagrania? Z wielu powiązań, które zostały teraz przedstawione w ostatnim tych trzech milionów dokumentów, wynika, że Epstein ściągał kobiety z Rosji, z Polski, z krajów z Ukrainy. I miał bardzo mocne powiązania z Putinem, z Rosjanami. To wbrew tym tezą, które się pojawiały, że głównie Mossad za tym stał świadczy moim zdaniem ta ostatnia partia dokumentów, świadczy o tym, że za stali Rosjanie. I to też pozwala nam odpowiedzieć na pytanie, co jest dzisiaj przyczyną tego, że Trump jest pierwszym prorosyjskim, właściwie rosyjskim prezydentem Stanów Zjednoczonych. Ta największa operacja, która w historii moim zdaniem miała miejsce, czyli wspomaganie Trumpa przez Rosjan się udała. Jak powiedziała noblistka ukraińska, przez pierwszy rok urządowania Trumpa zginęło najwięcej Ukraińców, i to też cywilów, a miał wojnę zakończyć 24 godziny. Trump z niego się śmieje, miał być zawarty rozum. Trump ponoć otrzymał obietnicę od Putina, że ten rozum przez tydzień będzie trwał. To się okazało fikcją. To, co się działo na lasce, to podporządkowanie, bicie prawo, czerwony dywan, zdjęcie, które Trump powiesił Putina w Białym Domu, swoje zdjęcie z nim, to wszystko świadczy o tym, że Trump jest podporządkowany Putinowi. I jedynym racjonalnym powodem takiego podporządkowania jest moim zdaniem to, że Putin dysponuje nagraniami, o których zresztą wspomina a w swoich mailach, nagraniami młodych kobiet czy dziewczynek w obecności Trumpa. I co też poz, pozwala też spojrzeć na politykę ostatniego roku w USA no, w bardziej racjonalny sposób. Pan premier Donald Tusk zarządził powołanie zespołu, do spraw wyjaśnienia polskich wątków tej afery, których jest sporo. Były kobiety, które organizowały dostawy młodych kobiet, były tutaj kanały przerzutowe z Rosji. To wszystko musi być wyjaśnione. W tym kontekście oczywiście powstaje pytanie. Dwa pytania. Bardzo poważnie. Po pierwsze, dlaczego Trump wsparł tak mocno Karola Nawrockiego? Bezprecedensowe wsparcie w kampanii, po kampanii. Co tych pan włączy? Znamy przeszłość pana Nawrockiego, a właściwie nie znamy jej. Pan Marszałek Czarzasty próbuje się dowiedzieć, jak to było z historią w Grand Hotelu i z dostarczaniem kobiet Niemcom. No, są dosyć poważne przesłanki, aby sądzić, że Karol Nawrocki brał udział w działalności, która nie miała nic wspólnego ze zwykłą ochroną hotelu Grand. No i oczywiście inne rzeczy. Związki z przestępczością zorganizowaną, kibicowską. Oszustwo. To jest oczywiste Pana Jerzego. Ale też powstaje drugie pytanie. Czy mamy do czynienia z jakimś powiązaniem pomiędzy Aferą Podkarpacką a Aferą Epsteina? Być może Państwo wiecie, jeżeli nie, to teraz się dowiecie, że złożyłem wniosek do prokuratora generalnego o znowienie. Sprawy pana Dawida Posterskiego, Cygana, pseudonim Cyganu, boksera słynnego, który zmarł w bardzo tajemniczych okolicznościach na początku sierpnia 19 roku w więzieniu Warszawskim, areszcie śledczym, na Białęce, gdzie, gdzie został przewieziony wbrew swojej woli na zeznania. Miał wyrok, który odszedł już. Niedługo kończył w Rzeszowie i został przewieziony do Białęki. Obawiał się tego przejazdu. Dlaczego mówię o Kostecki? Bo Kostecki był uznawany za depozytariusza, albo przynajmniej za osobę, która wie, gdzie znajdują się nagrania z afery podkarpackiej. Afery, która wedle mojej wiedzy była realna. I były tam osoby z najwyższego kierownictwa PiSu, które były nagrane. Mam tę wiedzę dosyć mocno ugruntowaną, z, z, po bardzo poważnych źródeł. Te nagrania zniknęły. I wielu podejrzewało, że Dawid Kostecki je ma albo wie, gdzie one są. Co ciekawe. Jeffrey Epstein zmarł, albo zniknął, albo go zabito w więzieniu 10 sierpnia 2019 roku. Osiem dni po tym, jak w więzieniu zmarł, został zabity albo popełnił samobójstwo Dawid Kostecki. To nie jest żadna teoria spiskowa. To wygląda jak standardowy model operacji rosyjskiej polegającej na usuwaniu śladów. Sprawa się wydała, bo wcześniej siedział w więzieniu, więc należy pousuwać ślady, żeby taśmy, które są w posiadaniu Rosjan, nie wypłynęły, w związku z czym, żeby były instrumentem szantażu. Dlatego liczę, że Pan Prokurator Generalny nakaże wznowić śledztwo. I że wreszcie wyjaśnimy aferę podkarpacką. Kto był na tych nagraniach? Czy prawdą jest, że były tam nagrania z małoletnimi osobami? Myślę, że PiS, który tak ceni wartości rodzinne, powinien poprzeć wyjaśnienie tej historii. Przecież, chyba mi powiecie, że wspieracie pedofili Już sam fakt waszych takich bliskich związków z Trumpem w kontekście tego, co zostało ujawnione, te wasze okrzyki, Donald Trump, ten czapeczki Maga Jarka Kaczyńskiego, to wszystko bardzo panowie źle się kojarzy. Ale już to, że ten sam modus operandi był w aferze podkarpackiej, którą życie wyciszyli sprawę Kosteckiego prowadził prokurator, co ciekawe, który później szukał na mnie haków, ten sam na warszawskiej Pradze i który w moim przekonaniu to śledztwo prowadził w sposób absolutnie wyrywkowy. Dwa ślady miał Kostecki, wypalone na karku, nie zainteresowały pana prokuratora oczywisty ślad domowej roboty paralizatora. Pozwolono więźniom, którzy byli z Kosteckim, wyjść bez przeszukania sceny. Nikt tego nie sprawdził. Tego dnia kamera się zepsuła, a strażnik akurat nie był na obchodzie. I to nie mówię sensacji z filmu wegi. Mówię coś, co znam z dokumentów. Reprezentuję i reprezentowałem przez wiele lat rodzinę pana Kosteckiego. Zresztą znaczy go kiedyś też reprezentowałem w jednej ze spraw, zupełnie wpadkowej w postępowaniu karnym wykonawczym. W moim przekonaniu do zabitu. Mogły być porachunki więzienne, mogły być nieznane mi motywy, ale mogło być też to zlecenie. Zamykania ust świadkom, którzy mogli zepsuć narzędzie szantażu Rosjanom. I na pewno ten kontekst trzeba sprawdzić. Pisawcy, nie bójcie się. Prawda, tylko prawda was wyzwoli. Prawda? Panie Marszałku, nie mówię tu do czasa tego. just a